Siema, witam was w pierwszym filmie w nowej serii Prawdziwe Życie Brookhaven Roblox. I ja jestem Jackiem i będę nagrywał z moją ekipką. No i co? Przejdźmy już do odcinka. <gasps> Dobra, wstajemy, idziemy zobaczyć tam, albo najpierw pójdziemy, nie wiem, przemyć twarz może. Dobra. Ręce umyte. Dobra, pójdziemy się umyć. Dobra. Jeszcze tutaj pójdziemy. Dobra, tu. Dobra, idziemy do sąsiadów zobaczyć, co tam się dzieje. Dobra, wchodzimy na górę.
E, młody.
Dobra. Kim jesteś?
Co cię to obchodzi? Chcesz zarobić czy nie?
No dobra, a co to za praca?
Chcesz czy nie?
Chcę.
Dobra. Podam ci mój numer.
No.
Prosto. Umiesz, umiesz jeździć autem?
Nie wiem.
Co?
Raz, raz w życiu jeździłem.
To się nauczysz. Trzy miejsca, trzy paczuszki, prosta robota.
No dobra. Ty, bo on podsłuchuje coś. Dobra.
Co?
No dobra. No.
Dobra, podam, masz tutaj numer na kartce, jak ktoś to dzwoni.
Dobra.
Płatna, płatna praca, ale ryzykowna.
Dobra. E, czyli zadzwo zadzwo zadzwonisz? Czy ja mam zadzwonić?
Tak, zadzwonię. To będzie ciemno. No. Zaraz powinno się ściemnić. Na razie.
No. Co on mi dał za kartkę? Kurde, nie wiem. O, dobra, i tak muszę iść do pracy, więc idę do pracy. Pierwszy dzień w pracy. Dobra, idziemy. Tu, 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 tu. Dobra. Dzień dobry.
O, Jack, właśnie miałem do ciebie dzwonić. Dobra, to jest twój pierwszy dzień, z tego co pamiętam. Chodź do biura.
Dobra.
Dobra. Dobra, powiedz mi takie podstawowe informacje. Ile masz lat? Nie wiesz, ile masz lat?
Eee, mam osiemnaście, mam dziewiętnaście lat.
Dobra. E, twoje imię i nazwisko?
Jack Watson.
Dobrze. Dobra, to się zgadza. Dobra, pokażę ci, co masz teraz robić. Um, tu masz już burgerki naszykowane, będą tylko... Nie, po prostu będziesz stał na kasie, będą przychodzić klienci, będę mówić, co chce, co chcą. Ty już sobie podchodzisz, robisz burgerki, nie, tutaj na tacy, pięknie, wszystko. Po prostu im dajesz w opakowaniu i kasujesz i do widzenia, nie? Do widzenia, no.
No. Szefie, bo tam się pali coś. Frytkownica.
Nie. Nie pali. Eee,
To co, mamy się iść przebrać?
no, to... No, przebierz się, um, popatrz, jak to wygląda, wiesz, co masz robić.
No.
Wkładają ci zamówienie, ty je robisz, zapakowujesz, dajesz, odbierasz kasę, do widzenia.
Dobra.
Ile uzbierasz, to będzie dla ciebie na początek i ci tam coś od ciebie, od siebie dołożę.
Dobra. No, to idę się przebrać.
Dobra, ja, mu, ja muszę lecieć, bo żona mnie woła.
Okej. Do widzenia.
Powodzenia!
Do widzenia. Dobra, przebiorę się teraz. Okej, dobra, jestem przebrany już. Dobra, idziemy obsłużać. Tum, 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 tum. No dziwny jestem. O, dzień dobry.
Dzień dobry planu.
Dzień dobry.
Poproszę Big Maca i kebaba.
No. Okej. A gdzie masz mamę?
Albo nie, nie, nie. Albo nie, nie, nie. Y, frytki i Coca-Cola wymieszana z Sprite'em.
Gdzie ty masz w ogóle mamę?
A co pana to obchodzi?
Nieważne.
Ja zapłacę.
Okej.
Pracę robić, a nie.
To idź usiądź sobie, poczekasz. Ja pierdzielę, dobra.
A proszę pana, proszę pana,
O. No.
a gra pan, a gra pan Fortnite'a?
Co?
Czy gra pan Fortnite'a?
No nie. A co to jest?
A, takie fałdolce. Do widzenia. Proszę robić.
Do widzenia. Dobra, bierze, robimy zamówienie tego dziecka. Kurde, Big Mac i frytki, jak nie, ja nie wiem, jak mi się to zmieści, kurde. Yy, I kurde, ja pierdzielę. Cola ze Sprite'em, ja pierdzielę. On jest jakiś...
Wygrałem.
On jest jakiś akustyczny.
Wygrałem.
Bo ochronę, zadzwonię po ochronę. Dobra, robimy.
A pan gada tam, ej, pan jest bambikiem.
Kim? No dobra. Dobra, robimy frytki. Mhm, dobra. E, tutaj robimy sobie... O kurde, ty, bo się pali, zaraz spalę. Dobra. Dobrze, wszystko pod kontrolą chyba. Dobra, mamy zamówienie jego. Dobra. Nie, to, nie to zamówienie, Jezu. Jak ja się mogłem tak pomylić? Nie to zamówienie, to. O, dobra. O. Twoje zamówienie.
Dziękuję.
Dobra, nie ma, dobra.
Dobre było.
Dziękujemy. Co, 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 co tu się stanęło właśnie? On to wpierdzielił w, w milisekundę.
Ale dobre.
Po tej coli to... Chyba, chyba po... Jak, jak się twoja mama nazywa?
Magdalena.
Okej. Dobra, zadzwonię. A jaki ma numer?
Numer?
No.
A nie wiem, co to numer.
A, okej. Okay. Zjadłeś?
Tak. Do widzenia.
Do widzenia. Dobra, Magdalena. Super, tylko że w, kurde w tym mieście to jest milion Magdalena.
Bym zapomniał.
O, właśnie.
Ma tu pan Dolala.
Dobra. Dziękuję. Do widzenia.
Do widzenia. Jeszcze się zobaczymy.
Co? Dzień dobry.
Kurde, głupiec. Uff, dobra. Czemu pan sprzedał mojemu dziecku Big Maca i frytki?
A co w tym złego?
Tym, że to były moje pieniądze. Proszę je teraz oddać.
Jak on powiedział, że jak on mi nic nie dał i powiedział, że mi nie da nic i wyda to wszystko na Fortnite'a jakiegoś, nawet nie wiem co to za gra.
Tego tak nie zostawię. Dzwonię do kierownika. Kto tu rządzi? Jakiś debil. Jack, Jack Watson? Dobra, nie wiem, nie będę tego czytać. Dobra, pan mi ma oddać teraz pieniądze.
To ja mogę zaraz z panią pójść do domu i do pani syna powiedzieć, żeby ten bachor dał te pieniądze i zwrócił pani pieniądze za fałdolce, bo on powiedział mi nawet, że kartę pani ukradł, ukradł i kurde kupił fałdolce.
Nie. Pan ma oddać.
A co mam oddać?
Pan ma oddać kasę.
Z- Zaraz zadzwonię po kierownika.
Yy, to ja może pójdę.
Dziecko, dziecko zapłaciło. Powiedziało, że to...
Dziękuję za burgera. Elo.
Ej, ty grubasko głupia! Bro, stop! Please, guys, stop! Stój! Stój tu!
Zjadłam.
Pożałujesz.
Cię pożałuję, elo.
Halo? Kierowniku? Halo?
Halo, co się dzieje?
No jakaś, kurde, baba powiedziała, że chce zwrot pieniędzy, bo jej dziecko zapłaciło. Powiedziało to dziecko, że to jego pieniądze. I ta mama każe jego, żebyśmy mieli oddać pieniądze. I ona jeszcze nam, jak ucie- zaczęła uciekać, zabrała jeszcze burgera nam.
Co ty gadasz, Jack?
No, na imię ma Magdalena, dziecko powiedziała. Ale nie znamy nazwiska.
Dobra. Typowe sytuacje. Gorsze sytuacje się trafiały, ale to jest właśnie dlatego, że no, takie sytuacje się zdarzają, ale były jeszcze grubsze akcje.
No dobra.
No ale o tym nie będę gadać. E, idź dalej pracować po prostu i tyle. Nie przejmuj się nią, jak uciekła.
Dobra. Do widzenia.
Nie.
Dobra, nie wiem, co tu się stanęło. Dobra. Czekamy na klientów. Czekamy na klientów.
Dy, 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 dy.
Co tu się dzieje? Halo? Co? Ej, ktoś dzwoni.
Halo, mo...
Halo?
Dy, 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 dy.
Halo?
Halo, Jack?
No, kto mówi?
Ja, szef.
No to.
Szef burgerowni.
Szef, tak? No.
Chciałem ci powiedzieć, że twoja zmiana się skończyła i możesz wracać do domu.
Dobra. Do widzenia.
Dobra. Na razie. Wypłatę ci prześlę później.
Dobra.
Telefon. Na razie.
Dobra. Skończyłem zmianę i to co teraz wychodzimy. Dobra, idziemy do domu. O!
Uj.
Cześć. Cześć.
Wysiadaj. Pamiętasz, co o, ci, o tej robocie mówiłem?
No.
Chodź, pokażę ci, o co w niej chodzi.
No co?
Tutaj w środku masz paczuszki.
No.
Trzy paczuszki. Zawie, za, zawie, zawierasz, zawieziesz je do trzech miejsc, które ci wysłałem ci na telefon o tych trzech miejscach.
No. No, no.
Chcę zobaczyć w telefonie, jakie są te miejsca. I po prostu masz te paczki wręczyć im. Dajesz, nic nie mówisz.
Dobra.
Rozumiesz?
No. Dobra, widzę. Dobra, nara.
Dobra, mamy to szybko.
Dobra, jedziemy do wyznaczonego miejsca. Oczywiście prawym pasem. Tym, o, dobra. O, to tutaj, dobra. Wstajemy. Dobra. O, kurde. O, no. Dobra, mamy paczkę. Halo? Jest tu ktoś?
Jestem, jestem.
O. E.
Dawaj paczkę.
Dla ciebie? Dobra.
A dla kogo?
No dobra.
Czekaj, rozpoznaję cię. To ty?
Kto?
Ha. Taki, taki typek. Dobra, jedz jest stąd. Nieważne, cię to nie obchodzi.
Dobra. Do widzenia. Dobra. Jedziemy teraz. Dobra. Dobra, jedziemy teraz do kolejnego miejsca. Gdzie to w ogóle było? Yy... O dobra, to jest tutaj, blisko. O, jest.
Gets kick.
O, dobra. Dobra.
Od kogo jesteś?
Ja jestem od Henry'ego
Henry'ego jakiego? Williamsa?
Williamsa.
Dobra, dawaj tą paczkę. Zjeżdżaj mi stąd, bo ci nogi strzelę.
Jest, dobra. Z kogo to Williams zna? Ja pier... Ty on szedł do mnie, dobra, uciekamy. Jedziemy. Dobra, jedziemy tam. Kolejne miejsce. To było tu chyba. Dobra, zjedziemy tu. O, dobra. O, kurde. Dobra, bierzemy paczkę.
Dobra, idziemy. Dzień dobry, to od Henry'ego.
Na ziemię. Na ziemię powiedziałem, nie rozumiesz? Do ściany, już. Do ściany, nie uciekasz nigdzie. Jedna kula i ciebie nie ma. Od kogo jesteś?
Od Henry'ego Williamsa.
Od kogo jesteś?
Od Henry'ego Mi- Williamsa.
Henry'ego. Ha! Ten Henry. Lubi sobie wysyłać swoich ludzi, zamiast on sam przyjeżdżać. Dobra, rozumiesz mnie? Masz w łeb! Ten Henry. Zobaczymy, gdy jego, nie wiem, tam pracownik będzie pojmany. Dobra, dawaj, chodź tu.